Dzień dobry, Tomek Małek, Malada Home, nowoczesne pośrednictwo, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć kilka słów na temat zakupu nieruchomości. Z pośrednikiem czy bez pośrednika? Oto jest pytanie. Wielu z Was, wielu z moich byłych klientów zadawało sobie to pytanie i ciągle je sobie zadaje, czy w momencie, kiedy chcę kupić mieszkanie, potrzebuję pośrednika, i wielu dochodzi do wniosku, że absolutnie nie potrzebuje. I wiecie co? Zgadzam się. Pośrednik nie jest niezbędny przy zakupie nieruchomości, tak samo jak nie jest niezbędny przy sprzedaży. Tak samo jak wulkanizator nie jest niezbędny przy wymianie kół. Jest wiele rzeczy, które możemy zrobić samemu i do tego też należy, do takich zadań należy też zakup nieruchomości. Bardzo często się tak zdarza, że po prostu robimy to sami i super, bo po co wydawać pieniądze wtedy, kiedy nie trzeba. Ale opowiem Wam dzisiaj historię Józefa, którą tą historię poznałem kilka dni temu i która zmobilizowała mnie do tego, czy też zainspirowała <laughs> bardziej, żeby Wam tą historię opowiedzieć i żeby omówić w ogóle temat zakupu nieruchomości. Józef miał no, taką sytuację życiową, że postanowił wziąć ślub, planowali dziecko ze swoją żoną i mieszkali w wynajętej kawalerce, więc postanowili, że kupią sobie jakieś mieszkanie. Józef kompletnie nie wiedział, jak do tego podejść, bo nigdy wcześniej mieszkania nie kupował, więc zapytał kilku znajomych, co mu po- polecają, czy wziąć jakiegoś pośrednika, czy zrobić to samemu. No i w zasadzie większość odpowiedzi, jakie miał, to bez sensu, nie bierz żadnego pośrednika, to jest tylko strata pieniędzy, zrobisz to sobie sam, no bo co pośrednik zrobi więcej niż ty? Wejdzie na Otodom, wyszuka jakieś opcje, wyśle ci linki, a potem wyciągnie rękę, żebyś mu trzy procent zapłacił. No to zupełnie bez sensu. No więc Józef wziął sobie to do serca i rozpoczął poszukiwania. Jako że wiedział mniej więcej, w jakiej okolicy chce mieszkanie, wiedział jakie, więc dosyć szybko poprzez kryteria wyszukiwań na jednym z głównych portali znalazł dziesięć nieruchomości, które spełniały jego kryteria. Wyselekcjonował, zapisał i zaczął dzwonić. Pierwszy telefon wykonał na mieszkanie, które mu się podobało najbardziej. Stwierdził, że może nie będzie musiał nawet tych dziesięciu obdzwaniać, bo jest pierwsze, najlepsze, zadzwonię ee, i, i, i zamknę temat.
I co się stało? Zadzwonił, telefon nie odebrał. Znaczy nikt nie odebrał telefonu, telefon nie zareagował. Nie było to dla niego jakoś specjalnie dziwne, no ludzie czasem nie odbierają telefonów, pośrednicy są zajęci, ale stwierdził, że no w takim razie da czas na oddzwonienie, nie będzie dzwonił pod kolejne numery, bo to mieszkanie interesuje go najbardziej. Czekał jeden dzień, dwa, trzy, w końcu na trzeci dzień zadzwonił znowu i znowu telefon nie, nie, nie zareagował. Stwierdził, że w takim razie no coś tu jest nie tak, e, dzwonimy dalej. Wybrał kolejną nieruchomość, zadzwonił, a tam również odebrał pośrednik, który mu powiedział, a to mieszkanie, nie wie pan co, ono już jest nieaktualne. No ale mówi Józef, ja znalazłem ogłoszenie dzisiaj. No tak, ale to wie pan, to, to jest pomyłka. To musiało nam się wygenerować ogłoszenie cykliczne znowu, ale nie, nie, tego mieszkania już nie mam. No dobrze, no więc trudno, skreślił to mieszkanie, zadzwonił pod kolejne. No i w kolejnym, przy kolejnej rozmowie usłyszał, e, tak, oczywiście panie kliencie, <laughs> panie Józefie, mieszkanie jest aktualne. E, no to super, Józef mówi, to tylko niech pan mi powie, gdzie ona jest dokładnie, bo tak to ogłoszenie jest tak trochę ogólne, a chciałbym wiedzieć, co to jest za miejsce, który blok. No dobrze, to zapraszam do mnie do biura, ja przygotuję umowę, podpiszę pan umowę i wtedy... Ale jak, jaką, <laughs> jaką umowę, mówi Józef? No, ja nie chcę umowy z panem, bo ja, ja nie potrzebuję, żeby pan mi szukał mieszkań. Ja zdecydowałem, że sam będę szukał, ja tylko chcę zobaczyć to konkretne mieszkanie. Na co pośrednik mówi, no, no nie, nie, proszę pana, no to jak pan nie chce ze mną umowy, to po co pan do mnie dzwoni? No, no Józef tak się trochę zmieszał, mówi, że no, no wystawił pan ogłoszenie, chciałem zobaczyć, chyba pan chce sprzedać to mieszkanie. No tak, tak, chcę sprzedać, no więc zapraszam, podpiszemy umowę, moja prowizja wynosi trzy procent, jeżeli pan kupi, no to wtedy pan zapłaci, no ale zanim panu je pokażę, to musimy się spotkać i podpisać umowę. No więc Józef szybko przeliczył, że to wyjdzie go ponad dziesięć tysięcy złotych. Powiedział, że się zastanowi i się rozłączył. Porozmawiał z żoną i doszli do wniosku, że no nie do końca im się to podoba, bo skoro zdecydowali, że nie będą płacić pośrednikowi, no to czemu mają płacić takiemu, którego nie wybrali, tylko takiemu, który po prostu odebrał od nich telefon. Eee, więc stwierdzili, że no trudno, mieszkanie jest całkiem fajne, było na trzecim miejscu, ale, no ale z tego względu odpuszczamy, dzwonimy dalej.
No i cóż, no dzwonili dalej i sytuacja się powtarzała. Albo odbierał ktoś, kto mówił, że jest nieaktualne, albo ktoś, kto mówił, że trzeba podpisać najpierw umowę, albo nikt nie odbierał. Zdarzyło się kilka telefonów do osób prywatnych, ale tam no, to były mieszkania, które były na samej, na szarym końcu tej listy, więc niekoniecznie im zależało, ale też Józef zaczął się zastanawiać nad tym, czy skoro to jest mieszkanie od prywatnego właściciela, to czy transakcja będzie bezpieczna. No bo skoro był pośrednik, no to on pewnie zadba o to, żeby tam wszystkie dokumenty były ok, ale jeżeli nie ma, no to, no to będzie niebezpieczne, bo przecież on się wcale na tym nie zna. No i zaczął się zastanawiać nad tym, czy jednak tutaj jakaś zapłata za pracę kogoś, kto się na tym zna, by się nie przydała, że może jednak trzeba by było skorzystać z pomocy pośrednika i zaczął się zastanawiać, czy rzeczywiście nie zadzwonić do tego mieszkania numer trzy i nie zgodzić się na tą prowizję. No bo z jednej strony było to wbrew jego oczekiwaniom, z drugiej strony jednak zapewniało mu jakieś bezpieczeństwo. No ale zatrzymał się na razie w tym procesie. Stwierdził, że to przemyśli i porozmawia jeszcze z kolegą Karolem, który podobno przechodził przez proces zakupu mieszkania i się na tym zna. A że miał się spotkać z Karolem w ciągu paru dni, no to się wstrzymał z decyzjami. No i tak sobie rozmawia z tym Karolem, opowiada mu tą całą historię i Karol mówi: ty Józek, ale czemu ty nie weźmiesz po prostu pośrednika, który cię wyręczy w tej sytuacji? Na co Józek odpowiada swoim jakby utartym sloganem, mówiąc: no ale nie, no co pośrednik zrobi więcej niż ja, a potem tylko wyciągnie rękę po pieniądze. I jak to powiedział na głos, to się uśmiechnął, no bo doszedł do wniosku, że chyba jednak zrobi coś więcej niż on, skoro jego skuteczność przez ostatnie tygodnie jest praktycznie zerowa. Więc czemu miałby myśleć, że skuteczność pośrednika również będzie zerowa? Eee, tym bardziej, że miał już wcześniej te myśli odnośnie bezpieczeństwa transakcji, płatności. Ale Karol przerwał to jego rozmyślanie i powiedział mu: słuchaj, bazując na twojej historii, jeżeli będziesz miał pośrednika, który dla ciebie pracuje, to po pierwsze i najważniejsze, umówisz się z nim na dzień dobry, na jakąś prowizję, bo podpiszesz z nim umowę. No, nie jest powiedziane, że trafisz na takiego pośrednika, który będzie najtańszy na rynku, ale być może jak będziesz dobrze negocjował i pośrednik zauważy, że jesteś zdecydowany i proces zakupu nie będzie trwał miesiącami, tylko być może uda się go zamknąć w dwa tygodnie, no to zgodzi się z tobą pracować za dwa czy za dwa i pół procent od, od transakcji. No więc będziesz miał zafiksowaną prowizję, czyli nie będziesz uzależniony od widzimisię tych pośredników, którzy odbierają telefony, bo jeden ci powie dwa procent, jeden trzy, jeden trzy i pół, a są tacy, którzy powiedzą, że pokażą ci mieszkanie za pięć procent. Więc tutaj będziesz miał to z głowy. Nie będziesz musiał dzwonić i wysłuchiwać tych wszystkich historii o tym, że jak nie chcesz z nimi współpracować, to masz do nich nie dzwonić, no bo zrobi to za ciebie pośrednik. Dodatkowo pośrednicy mają taką niepisaną zasadę, że jak jeden się kontaktuje z drugim w sprawie nieruchomości, której jeden poszukuje, a drugi posiada, no to dzielą się wynagrodzenie w ten sposób, że każdy od swego. To znaczy, że pośrednik dzwoniąc do innego pośrednika nie musi przechodzić przez tą procedurę ile, jak, kto, kiedy, jaka umowa i dlaczego na masce samochodu tuż przed spotkaniem, tylko po prostu mają to z góry ustalone. Ty wiesz, że zapłacisz jemu te hipotetyczne dwa i pół procent, a jego nie interesuje, ile zarabia drugi pośrednik, bo po prostu dzielą się w taki sposób, że każdy od swojego. Oczywiście, jeżeli zadzwoni gdzieś twój pośrednik, gdzie nikt nie odbiera telefonu, to pewnie nie można wiele zrobić. Ale znowu, jeżeli to jest pośrednik, który jest już długo na rynku, to ma pewnie znajomości w tej branży. I jeżeli nie odbiera pan Franek z agencji X, to być może on zna kolegę pana Franka albo jego szefa i będzie w stanie dotrzeć do tej nieruchomości w inny sposób, czego ty nie jesteś w stanie zrobić. No i co tam jeszcze było? No jeżeli jest nieaktualny, to jest nieaktualny, no to, to trudno. Tak niestety czasem pośrednicy działają, że zostawiają stare ogłoszenia po to, żeby przyciągać klientów i oferować im coś innego. Ale bardzo ważna rzecz jest jeszcze taka, że jeżeli ty będziesz wiedział z góry, że pośrednikowi swojemu zapłacisz około dziesięć tysięcy za znalezienie mieszkania, które ci odpowiada, no to raz, że on będzie dbał o twój interes, więc nie będzie cię interesowało nic, jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące transakcji, papierów, notariuszy, no i ogólnie pojętego bezpieczeństwa. A dwa, że z dużym prawdopodobieństwem on będzie w stanie wynegocjować kwotę taką, że ta jego prowizja to będzie tylko część tego, co ty to oszczędziłeś. Czyli no ja jak kupowałem, mówi Karol, mieszkanie swoje, to ono kosztowało czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Gdybym je kupił sam za czterysta pięćdziesiąt tysięcy, nie chciałbym pośrednika, to bym stracił, bo finalnie mój pośrednik znegocjował do czterystu dwudziestu ośmiu. Dzięki czemu jego prowizja, która wynosiła tam dwanaście i pół tysiąca, spowodowała to, że i on był zadowolony, i ja. Więc myślę, że u Ciebie też taka opcja wchodzi w grę. Tylko że jedno najważniejsze, Józefie, mówi Karol, jest to, że nie możesz sobie wziąć pierwszego lepszego agenta. Musisz wziąć kogoś, kto Zna się na rzeczy. A jak to sprawdzić? No najlepiej, żeby to był ktoś, kogo poleci ci inny znajomy. Czyli ktoś już sprawdzony w boju, ktoś, kto już taką transakcję przeprowadzał, ktoś, kto wiadomo, że odbiera telefony, reaguje, rozmawia, jest aktywny i rzeczywiście działa. No bo to czasami takiemu nawet jest lepiej zapłacić trochę więcej niż pierwszemu, lepszemu, który pochodzi z dużej agencji i stoi za nim fajne logo, ale tak naprawdę nic o nim nie wiesz i, i nie wiadomo, czy nie skończy się to tym, że i tak będziesz musiał szukać sam. Józef podziękował Karolowi. No i co zrobił? Znalazł sobie odpowiedniego agenta, który rozpoczyna poszukiwanie nieruchomości dla niego. Jestem przekonany, że bardzo szybko tą nieruchomość znajdą i sfinalizują transakcję. Po co to wszystko? Miała być krótka historia, jest już ponad dwanaście minut. Natomiast mówię o tym dlatego, żeby otworzyć Wam, drodzy klienci, oczy na to, że czasami warto jest skorzystać z usług osób, które się na czymś znają, tak samo jak idziecie do dentysty, jak trzeba wyrwać zęba, tak samo jak no, często wymieniacie opony u wulkanizatora, tą, ten przykład już podawałem. Tak samo jak, nie wiem, co jeszcze, wołacie elektryka, kiedy jest jakaś poważniejsza awaria jakaś w waszym mieszkaniu. Jasne, że można zrobić wszystko samemu i Polak potrafi i chce robić wszystko sam, ale najlepiej, jeżeli ludzie, którzy się znają na konkretnych rzeczach, robią te konkretne rzeczy, bo wtedy życie jest po prostu łatwiejsze. Że nie namawiam oczywiście, uważam, że w wielu przypadkach da się zrobić wiele rzeczy samemu, także kupić nieruchomość, ale bazując na przykładzie Józka, czasami jest to rzeczywiście kłopotliwe, więc zostawiam do przemyślenia, życzę miłego dnia i pewnie niedługo pojawię się z jakimś nowym filmem i będę się wymądrzał dalej. Tomek Małek, Malada Home, dzięki, do zobaczenia. Cześć.